Powinieneś odpocząć trochę. Zostaw mnie samego.
Vengo a pigliarti fra mezz'ora.
Przyjdę po ciebie za pół godziny. Nie zapomnij o biletach dla Chiary.
E sette.
To już siódmy raz.
Posso entrare?
Mogę?
Il signor?
Pan?
Io sono Daniel Bianco.
Jestem Daniel Bianco.
Adesso ricordo.
Pamiętam.
Come mai qui?
Co pana tu sprowadza?
Sono venuto a proposito di Chiara.
Przyszedłem w sprawie Chiary.
Problemi per i biglietti? Eppure Merlo mi aveva assicurato che...
Jakieś problemy z biletami. Merlo mnie zapewniał.
No, guarda, non è il momento di scherzare.
Nie czas na żarty.
Accomodati.
Wejdź dalej.
Permetti? Lascia parlare me.
Jeśli mogę coś powiedzieć.
Scommetto tu sia venuto a raccontarmi alcune cose.
Przyszedłeś opowiedzieć mi kilka rzeczy, a właściwie trzy.
Per l'esattezza. Primo, che sa tutto di me e di Chiara, perché Chiara naturalmente ti ha raccontato tutto.
Po pierwsze, wiesz już wszystko o mnie i o Chiarze, bo oczywiście wszystko ci opowiedziała.
Intuisco.
Po drugie, ty możesz dla niej wiele zrobić.
Secondo, tu puoi fare molto per lei, puoi darle successo, quindi in qualche modo la senti una tua creatura.
Możesz zapewnić jej sukces.
Terzo, che come nei film, farai di tutto per portarmela via.
Po trzecie, jak w filmach zrobisz wszystko, żeby mi ją zabrać.
Però hai dimenticato un quarto punto.
Zapomniałeś o czwartym punkcie.
È troppo facile innamorarsi a Casablanca.
Bardzo łatwo zakochać się w Casablance.
E comunque, come dici tu,
I na pewno ci ją zabiorę.
io me la porterò via.
Allora perché sei venuto?
Po co więc przyszedłeś?
Perché pensavo che Chiara fosse qui.
Bo myślałem, że Chiara jest u ciebie.
Sono quasi 10 ore che la cerco.
Od 10 godzin jej szukam.
È uscita stamattina presto dicendo
Wyszła rano i powiedziała, że musi się nad tym wszystkim zastanowić.
che voleva riflettere. Non è più tornata. Arrivederci.
Francesco, tocca a te.
Francesco, twoja kolej.